Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Emilio. No ewidentnie ten czas jest dobry na pozbywanie się wszelkiego typu, tak jak Pani napisała w tej drugiej sprawie, to jest to dobry czas. Du- duży jakby potencjał i, i taka wspierająca energia jest do łamania właśnie barier, czegoś, co do tej pory nie mogła Pani zrobić, no to nagle okazuje się, że jednak Pani może. Dobra, mamy tu datę urodzenia. Jak na Pani życie wpłynie odejście od partnera. Nie, Pani nie, to problem. E, problem. Problem. Ale tu w problemie jest nie odejście, a nie odejście. Problemem może być, nie wiem, czy Pani już odeszła, tak, no to, no to okej, to by było, że, że, no ale tu nie ma odejścia. Czy Pani jest jeszcze z nim? No to jak jest, to tutaj problemem, że Pani albo nie odeszła, albo nie może odejść, albo wieża. Proszę Pani, jak Pani nie odejdzie, to jest karta wieży. Ten człowiek Panią zniszczy. Krótko mówiąc, jest wynik. Problemem jest odejście, a rezultatem wieża. Nie odejście równa się wieża. Rada. No, rycerz kielichów. Kim jest rycerz kielichów? Radą jest, proszę Pani, wsparcie osoby jakiejś. Osoby, która Panią kocha. Czy jest, jest mężczyzna inny niż ten człowiek, o którego Pani pyta, e, który Panią kocha. To jest pierwsza sprawa. Rycerz kielichów to jest ktoś oferujący jakąś terapię, więc rada, skorzystaj z terapii, tak? U rycerza kielichów. <clears throat> Nie odejście równa się wieża. Czyli jeśli chodzi o tego pana, Powinna Pani wejść na nową swoją drogę, widzi Pani? Powinna Pani zdecydować się w końcu na jakiś wyjazd, a tu jest cały czas, ja już jadę, już jadę, no nie, stoję i, i, i ciągle, i ciągle. Nie ma jakby mocy sprawczej do tego. Czyli pozostanie z tym człowiekiem to równa się y, destrukcja, krótko mówiąc. No dobrze, a tutaj drugie pytanie jeszcze, to są dwa pytania. Jak to na Pani życie wpłynie? <clears throat> No też to widzi Pani, ciężko jest ruszyć do przodu, wynik. Proszę Pani, no cóż ja mam powiedzieć? No, a co dobrego by Pani to przyniosło? Bo trochę mi te karty wyglądają tak, że Pani pyta, czy w sprawie numer dwa, no ale jakoś nie widać, żeby coś się zadziało, w sensie Pani pozbywa się problemu z tematu numer dwa. Gdyby się Pani pozbyła, mamy tutaj kartę Najwyższego Kapłana. I to jest bardzo dobra karta. Gdyby się Pani pozbyła, to układa sobie Pani życie. Może nawet Pani za mąż wyjdzie. To są dwie kwestie. Um, co tu jest jeszcze? Jeżeli Pani sama nie może poradzić, to trzeba tu jakiegoś autorytetu poszukać, wsparcia. Czyli zarówno w pierwszym, jak i drugim, myślę, że te sprawy mocno się wiążą, patrząc na te karty, i zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku cechą wspólną jest poszukanie jakiegoś autorytetu, kogoś, kto podejdzie do Pani z empatią, ze zrozumieniem, z miłością, tolerancją, ale jednocześnie z jakimiś zasadami, a, który narzuci jakieś zasady. I wtedy to Pani pomoże. Dziękuję bardzo.